Jak ktoś ma dziadka w Wehrmachcie, bardzo ładny kredens. Zobaczcie, jaki ładny. Jest na przykład bryczka. Gdyby ktoś szukał narzędzi, to zobaczcie, to można się, że tak powiem, oszukać. To robi wrażenie, to trzeba przyznać, że to złoto jest naprawdę piękne. Stara kolażówka, instrukcje serwisowe Unitry, bardzo rzadka rzecz. Taki piękny zestaw za pięćdziesiąt złotych. Ten mi się podoba. Kaczuszki. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na targ staroci we Włocławku. Zobaczcie, tutaj pan wyciąga meble. I mamy taki piękny zestaw. Krzesła są z drewna tekowego, to są duńskie meble. Duńskie krzesła, duński stół. tysiąc dwieście złotych kosztuje ten komplet. Tak wam pokażę. W bardzo ładnym stanie, stół jest rozkładany. Oczywiście krzesła są sygnowane. Ja wam pokażę, bo mi, niewiele mi to mówi, to prawda, ale już wam pokazuję. No, tylko trzeba sobie odwrócić. Także to jest taka cena. Pan ma jeszcze dywany. Dywany są po osiemdziesiąt złotych z tego co pamiętam. Tak średnio po stówce te dywany są. Tak wygląda, ten mi się podoba. Bardzo fajny. Jestem tutaj u pana, który ma bardzo dużo fajnych takich ciekawostek i zobaczcie, kaczuszki cynowe, sto pięćdziesiąt złotych. Nie wiadomo, kto je wyprodukował, ale no nie są to chyba raczej nowe, współczesne produkty, bo już wiadomo, że tego nikt nie robi, cynowych rzeczy. Jest ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem od y, najmniejszej do największej. Tu są jeszcze mosiądzem pokryte. Yy, czasami są jakieś braki, ale to jest tylko w środku. Jest w środku. Trzeba sobie przykleić. sto pięćdziesiąt złotych ten zestaw kosztuje. I pan ma jeszcze bardzo fajny zegar za trzysta pięćdziesiąt złotych, tylko wam pokażę. Kominkowy. Bardzo fajny zegar. Ładny jest. Jak ktoś szuka rzeczy z mosiądzu, to proszę bardzo. Tutaj mamy taką kołatkę za pięćdziesiąt złotych. Lwa. No mosiądz jest w cenie, wiadomo, nawet złom jest drogi, więc wiadomo, że te elementy będą dość drogie. Tu wam pokażę jedną fajną rzecz, która nie jest chyba z mosiądzu, ale nie, to jest za piętnaście złotych. Mi się spodobało tutaj akurat. Dość ciekawie wygląda. Fajne. I jest, ogólnie jest dużo rzeczy, jak komuś brakuje jakichś elementów, nie wiem, właśnie chociażby do lamp czy coś, to tutaj też jest, o, proszę bardzo, są różne części, tutaj są, tutaj są, tutaj są bardzo dużo rzeczy. Są też świeczniki, jest naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy jest tutaj. Tu są jakieś obudowy zegara.
Tu mamy takie świeczniki. Jest tego mnóstwo. Ja nie jestem jakimś fanem mosiądzu takiego akurat w tej postaci, ale jest dużo. Zobaczcie, to właśnie lubię w tym targu, że tu są też zaskakujące rzeczy. Jest na przykład bryczka za cztery i pół tysiąca. Gdyby ktoś potrzebował, <laughs> no to jest. Normalnie to nie ma takich rzeczy, a tutaj się trafiła bryczka dzisiaj. cztery i pół tysiąca to jest taka do ćwiczeń, tak zwana maratonka. Stan jak widać. <laughs> Pokażę tak dookoła ją tutaj. Jak ktoś się zna na bryczkach, no to yy, niech sobie zobaczy, będzie wiedział, o co chodzi. Tak wam pokażę. To oczywiście nie jest stara, tak, żeby było jasne, to nie jest jakaś stara, stara yy, bryczka. Wszystko spawane. cztery i pół tysiąca. Jestem tutaj u Państwa, którzy mają zawsze jakieś ciekawe meble. No i zobaczcie, dzisiaj doszedł taki kredens. Bardzo ładny kredens za tysiąc dwieście złotych. Zobaczcie, jak wygląda. Jest to ładnie tutaj stawione. Proszę zobaczyć. Fajny jest, naprawdę jest fajny. No, mają zawsze tutaj jakieś meble, mają yy, Państwo tutaj ciekawe. tysiąc dwieście złotych kosztuje. Tu już jest taki, co ja go pokazywałem wcześniej, on jest za tysiąc pięćset. I tu jeszcze mają Państwo zestaw yy, za cztery tysiące złotych, ale tu się cofnę. To jest tak, to, ten cały taki jadalniany, to stół, o, Państwo akurat przekładają stół, stół i tam z tyłu ta komoda wielka i z krzesłami. To jest za cztery tysiące złotych. Jestem teraz tutaj u Państwa, którzy mają zawsze bardzo ładną porcelanę i szkło kolorowe. No i oczywiście z daleka zobaczyłem to, proszę bardzo, Sylwester Drozd. Już pytałem o cenę za osiemset złotych. Ząbkowice. Jest przepiękny. To jest w ogóle y, z, y, wzór optyk. Bardzo rzadka rzecz. Naprawdę bardzo rzadka. No i jeszcze oczywiście mają Państwo jakieś tam tutaj gdzieś widziałem yy, instrukcje serwisowe Unitry. Tu akurat od gramofonu, katalog części zamiennych. Kolażówka, stara kolażówka za trzysta osiemdziesiąt złotych. To nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało za taki rower. Stary jest ten rower, na pewno jest stary, bo widać. Jeśli ktoś szukał tej instrukcji od y, Syreny sto dwa, to jeszcze jest. Tutaj jeszcze Państwo ją mają. Tutaj jest takie krzesło za sto dwadzieścia złotych.
Fajne warsztatowe. Działa. Jest w fajnym stanie w ogóle. Ja już mam akurat takie, yy, ja mam takie niemieckie w pracowni, więc tego nie wezmę, bo już mam dwa, więc mi wystarczy, ale fajne jest. Jeszcze wam pokażę lustro. Yy, stylizowane na secesję, bo to nie jest, yy, że tak powiem, bardzo wiekowe, no ale to produkowała spółdzielnia rzemieślnicza. Nie pamiętam z którego miasta. To lustro jest za... nie pamiętam, zaraz się zapytam. Lustro jest za ile? siedemdziesiąt złotych lustro. Zobaczcie, jak to wygląda. No, taka secesja oczywiście, stylizowana, ale ładnie zrobione. Tutaj Państwo mają zestaw z Karoliny. Zobaczcie, ten w złocie za sto pięćdziesiąt złotych. Nie jest, podstawki ma trochę powycierane, bo tutaj widzę, że są lekko powycierane, delikatnie, ale zestaw jest naprawdę, no robi wrażenie, to trzeba przyznać, że to złoto jest naprawdę piękne. Ale tutaj jeszcze wam pokażę, <laughs> jak ktoś ma dziadka w Wehrmachcie, to żeby miał. Wpinki kosztują yy, trzydzieści złotych, zdjęcie jest za stówkę i tu jest jeszcze książka, tylko ja wam tak pokażę, żeby zasłonić element, który jest, że tak powiem, wiecie o co chodzi. Jest tu, nie? Wiatrak. <laughs> Książka jest czterdziesty pierwszy Berlin za dwieście złotych. To tak w ramach takich ciekawostek. Ja takich rzeczy nie zbieram, ale jak ktoś się tym fascynuje, to kolekcjonersko oczywiście. Proszę. Gdyby ktoś szukał narzędzi, to zobaczcie, tutaj są imadła. Najróżniejsze, najróżniejszych cenach. Tutaj są osiemdziesiąt, sto, dwieście sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Takie lepsze Hoyera na przykład, to wiadomo, będą pięćset osiemdziesiąt kosztowały. Albo takie ogromne Hoyer też siedemset pięćdziesiąt. Wszystkie stare oczywiście. Są też szlifierki stołowe. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, czterysta dwadzieścia. Tam polecam, bo mam czterysta dwadzieścia złotych. Tutaj też czterysta dwadzieścia, taka najdroższa, tak? A te wszystkie pozostałe to... No, tego to bym na pewno nie kupił. Ale wszystkie pozostałe są ok. Wszystkie te najstarsze. Najlepiej pracują. Wiadomo, że trzeba pewnie łożyska wymienić. Ja na przykład musiałem w tej swojej wymienić łożyska, ale super chodzi. Tutaj jest część targu, gdzie są nowe rzeczy, tak zwane mydło i powidło, wszystko, nawet obwarzanki, proszę zobaczyć, obwarzanki też są, ale pokażę wam szafkę piramidę. Już kiedyś pokazywałem taką, trochę była inna, tamta była za sto złotych, ta jest za dwieście pięćdziesiąt u zupełnie innej osoby. Ale pokazuję, bo kilka osób mnie później pytało o tą szafkę.
Tamta wiem, że już była sprzedana. Ta jest za dwieście pięćdziesiąt, tak wam pokażę. Jak ktoś lubi takie rzeczy, to tutaj pan ma jeszcze, tutaj pan sprzedaje jakieś krzesła, ale takie powiedzmy, no te meble to już takie, jak się komuś podobają, nawet są jakieś łóżka polowe. I statek jest też, ale no trochę już jednak yy, do naprawy. Ja już się zawijam powolutku i teraz wam pokażę jeszcze tak kwietnik za czterdzieści złotych. Stalowy, zardzewiały, ale jak się go przygotuje, to ciekawie będzie wyglądał. Tutaj pan ma jeszcze takie szafki za czterysta pięćdziesiąt złotych, znaczy szaf, jedna szafka i taka skrzynia, ale to jest taki dekupaż zrobiony z, ze starej skrzyni, bo to widać, że jest stara skrzynia, ale ktoś sobie zrobił to, bo to jest naklejane. A wygląda fajnie. Z daleka można się, że tak powiem, oszukać. czterysta pięćdziesiąt złotych ta i ta szafka razem. Też fajnie wygląda. No i pan ma modele w ogóle tutaj. Proszę bardzo, te modele są po sto trzydzieści złotych. dwa C V Citroen. No i talerze oczywiście po dwadzieścia złotych. Zobaczcie, jaki ładny. Ja już wyjeżdżam z targu staroci, już się zrobiło gorąco. Dzisiaj wystawców zdecydowanie mniej, widać wakacje, ale i tak ciekawostek nie zabrakło. Także zapraszam Was na siedemnastą mniej więcej. Będę publikował o tej godzinie rolkę, gdzie pokażę te fajne rzeczy, których oczywiście w tych relacjach nie widać, bo to są jakieś pojedyncze rzeczy, więc nie nagrywam specjalnie relacji dla jednego przedmiotu. Dzisiaj najciekawszy był ten kredens za tysiąc dwieście złotych. Był naprawdę bardzo fajny i oczywiście wazon za osiemset złotych Sylwestra Drosta, wzór optyk. Bardzo mi się też podobał ten kolor w ogóle, on super wyglądał. Zapraszam oczywiście na koniec mojej rolki, gdzie będę pokazywał lampy. Dzisiaj niestety lamp nie było, oprócz jednej, którą kupiłem tylko dla klosza tak naprawdę. Ale w środę też będę pokazywał rolkę z samego rana z bardzo ładnymi lampami, także zapraszam Was serdecznie.